Po środku jasnej planszy znajduje się tytuł serii Polskie innowacje – Krok w przyszłość. Powyżej napis Edycja 2019. Na kolejnej planszy jest tytuł filmu Drukowane wózki. Materiał opowiada o projekcie Wdrożenie do produkcji składanego wózka inwalidzkiego zrealizowanym przez firmę Cosmotech z Mikołowa. O przedsięwzięciu wspartym z Programu Regionalnego Województwa Śląskiego opowiada Łukasz Padiasek, założyciel spółki Cosmotech. Na końcu filmu pojawia się plansza zawierająca logotypy Funduszy Europejskich, Rzeczypospolitej Polskiej oraz Unii Europejskiej, Europejskich Funduszy Strukturalnych i Inwestycyjnych. Poniżej jest informacja. Projekt współfinansowany z Funduszu Spójności Unii Europejskiej.
Jestem założycielem spółki Cosmotech, która swoją niszę na rynku znalazła w tak zwanym rapid prototypingu. Jest to krótkoseryjne wytwarzanie w pełni funkcjonalnych prototypów. Dzięki drukarkom wielkoformatowym i włóknom węglowym wytwarzanie to w dzisiejszych czasach stało się dużo bardziej dostępne, tańsze i jeszcze bardziej dopasowane. Wsparcie, jakie nam dała Unia Europejska, pozwoliło doposażyć nasz zakład o wielkoformatowe drukarki 3D, dzięki którym powstają w pełni dopasowane, lekkie i skrojone na miarę wózki inwalidzkie. Innowacyjność naszego produktu polega na połączeniu technologii druku 3D i laminatów węglowych, dzięki którym nasz produkt jest wytrzymały, lekki i w pełni dopasowany do użytkownika.